Drodzy Państwo, zmieniamy temat, dlatego że dzisiaj finał Igrzysk Olimpijskich w Paryżu i nie mogłoby w naszym programie zabraknąć olimpijczyka, prawdziwego olimpijczyka ze Środy, Rafał Wieruszewski. Witaj, Rafale.
Dzień dobry, witam serdecznie.
<laughs> Cześć. Słuchaj, oglądałeś mecz siatkarzy?
No oglądałem, chyba każdy oglądał, to, tak nie było kogo, kto nie oglądał meczu.
I co? Musieliśmy tam polec?
Może ja już myślałem, że w końcu trzeciego seta uda nam się, ten jeden punkt zabrakło do remisu i uda nam przewagi, uda nam się doprowadzić do czwartego seta, ale no nie ma co ukrywać, nasi grali bardzo dobrze, ale Francuzi dzisiaj chyba mieli naprawdę mega dzień.
Fenomenalnie.
Praktycznie no zero błędów, tak? Ciężko było ich ugryźć.
No niestety, ale ten srebrny medal to jest rzeczywiście wyczyn, bo to jest rzeczywiście, zatrzymywaliśmy się przez wszystkie kolejne igrzyska tak naprawdę na ćwierćfinale, nie mogliśmy ugryźć po prostu, nie mogliśmy dojść do półfinału.
To jest sukces, sukces, naprawdę, tu nie ma... Na tym poziomie to tak naprawdę to już jest po prostu, to są niuanse i to jest kwestia dyspozycja dnia, jak to wejdzie w mecz i to są takie malutkie różnice, to są szczegóły tak naprawdę, tak? Te drużyny są na bardzo podobnym poziomie.
Muszę Ciebie zapytać, czym jest tak naprawdę, czym są Igrzyska Olimpijskie dla sportowca?
Wielkim honorem. To głównie, tak? Nobilitacją, to są takie najważniejsze imprezy czterolecia, niektórych najważniejsza impreza w ogóle w życiu, także to jest naprawdę, no, reprezentuje się też Polskę na innych imprezach, ale to jest najważniejsza impreza i to jest taka naprawdę nobilitacja, z czym to się wiąże dodatkowa jakaś tam otoczka, inne rzeczy, ale to na pewno igrzyska to mają na pewno taką swoją doniosłą rolę. Zawsze w CV sobie już można zapisać sobie, że było się na tych igrzyskach.
Dobrze brzmi w CV Rafała Wieruszewskiego olimpijczyk?
Chyba tak, no <laughs> mi się to podoba, tak, że no taki cel zawsze sportowiec sobie stawia, żeby wystartować na igrzyskach, tak? Ja mówię na igrzyskach, bo niektórzy na przykład często mylą, bo igrzyska to są te zawody docelowe, a olimpiada to czterolecie, które się przygotowujemy. Ja też się czasami myliłem, także na te igrzyska to na pewno to taka wielka nobilitacja.
Ja chciałem porozmawiać w kilku zdaniach o Twojej karierze, ale w zasadzie o początkach tej kariery, bo my chcemy zachęcać młodych ludzi do uprawiania sportu i to jest chyba taka najważniejsza rzecz, którą możemy zrobić w naszym programie. Ale z tego, co ja wiem, może mnie zweryfikujesz, to tak naprawdę Ty takie poważne, profesjonalne treningi zacząłeś bardzo późno. Nie byłeś dzieckiem, który uczestniczył w wielkich zawodach, ale tak naprawdę dopiero kiedy byłeś już takim nastolatkiem, ten Twój talent szybkobiegacza rozkwitał.
Zgadza się, zgadza się. Ja miałem około 16 lat, zacząłem trenować, 17 lat, w kolejnym roku już były pierwsze zawody, tak to wyglądało. I to dlatego to jest bardzo ważne to, żeby te dzieciaki, tych zawodników wyławiać, chłopaków, dziewczyny jak najszybciej. U mnie na przykład zaczynałem późno, bo no, ten system jakby wyszukiwania, czy gdzieś tam kierowania do trenerów, no nie działał. Nie, może nie tyle nie działał, ale po prostu, no, czy ktoś tam z WF-u na przykład mniej się interesowany sportem, I w ostatniej chwili jakby trafiłem. Także to bardzo ważne jest to, żeby gdzieś WF-iści, to osoby, które uczą WF-u, no żeby gdzieś tam tym dzieciakom, które zaczynają, już gdzieś ich kierować, tak? Najwyżej, jak on się znudzi, to najwyżej dalej nie pójdzie w tym kierunku, ale ma szansę, żeby coś zrobić w tym sporcie i zaistnieć, tak? No u mnie to też trochę szczęście, że udało mi się w wieku tych 17 lat.
Mhm.
To był ostatni moment tak naprawdę, tak? Ale tu nie ma co czekać, trzeba to robić jak najszybciej.
Ale z drugiej strony też słyszałem właśnie o tym, że ty jako właśnie odkrycie, jako 16-17-latek, to tak naprawdę miałeś tyle jakby siły werwy i nie miałeś żadnej wcześniej kontuzji, bo niestety powiedzmy sobie, że przeciążenia pojawiają się dość wcześnie tak naprawdę, że ty byłeś takim świeżakiem, który po prostu mógł dzięki swojemu talentowi pójść bardzo mocno.
To znaczy na początku na pewno jest talent jest ważny, tak? Kontuzje, no nie było na początku kontuzji i wbrew pozorom to kontuzje, jak jest dobrze prowadzony zawodnik, nie jest eksploatowany od samego początku, bo czasami są takie tendencje, to tych kontuzji nie ma, także jak jest, wbrew pozorom, tak młody organizm szybko się regeneruje, jakiekolwiek urazy szybko się regeneruje, ale jak jest dobrze prowadzony zawodnik, to tych kontuzji nie ma za dużo, także to jest właśnie klucz, żeby też zawodnika dobrze prowadzić, nie przeciążać, nie spieszyć się z tymi wynikami, tak? Nie za mocny nacisk na duże obciążenia treningowe, bo ten zawodnik szybko jakby się wyeksploatuje, bo te bodźce kiedyś się skończą, tak żeby to zrobić z głową, tak? Także tu też jest rola dla trenerów, którzy gdzieś tutaj kierują tych zawodników. Ja tutaj na Mirosława Kaczora trenowałem, no dzięki niemu tych tutaj wyników, no także no to też było z głową robione, tak? No bo to tak było ze stopnia na stopień.
Tę kadrę trenerską zawsze mieliśmy tutaj bardzo dobrą i trzymajmy kciuki, że kolejne pokolenia tak naprawdę będą trzymały ten bardzo wysoki poziom.
Tak, bo to widać.
I pogadajmy właśnie troszeczkę o tym szkoleniu, bo dzisiaj tak naprawdę komentując Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, mówimy też o tym, że ta lekkoatletyka nam troszeczkę zjechała, bo rzeczywiście nie ma tych wielkich sukcesów w zasadzie poza Natalią Kaczmarek i zobaczymy, co dzisiaj będziemy mieć w rzucie oszczepem jeszcze, to tak naprawdę to jest wszystko.
Dosyć mocno zjechała. Takie fale mamy, tak? I teraz ta fala tych starszych zawodników, jakby no Wojciech Nowicki czy Paweł Fajdek, no to są zawodnicy, już psu nie ukrywać, no to już taki wiek, już weteran.
Ale liczyliśmy, że Nowicki
Blisko było, ale to już oni są już jakby na fali schodzącej trochę, brakuje tego zaplecza i to jest właśnie ważne, żeby to było to zaplecze, żeby ten nabór był tych dzieciaków jak największy, żeby zachęcać i to jest właśnie to i to są takie fale. Mam nadzieję, że ta fala przyjdzie. Trochę faktycznie mamy taki rok kryzysowy, trochę zawodników odeszło, ci starsi już jakby powoli schodzą, a ci młodzi jeszcze nie weszli, tak? Także tu tego brakuje. Dlatego tak ważne jest, żeby to no, gdzieś na WF-ach to gdzieś przesyłać do klubów te dzieciaki, żeby jak największa baza tych zawodników była, żeby dzieciaki mogły się rozwijać. Nie wiadomo, że tutaj do takich sukcesów dojdzie 1,5% tych zawodników, ale niech oni się bawią w sport, tak? Bo to sport uczy wielu rzeczy, systematyczności, odporności, zaradności. Poza tym, że gdzieś tam można, pomijając to, że można reprezentować kraj, gdzieś można Tak naprawdę ja gdzieś wiele znajomości też dzięki temu zawarłem. Pootwierało mi to też wiele drzwi, to także to jest zupełne przełożenie. Ruszałem trochę z innego punktu dzięki sportowi.
Mhm. Reprezentujesz Wielkopolski Związek Lekkiej Atletyki, jesteś wiceprezesem, ważną postacią w tej naszej strukturze organizacyjnej, więc muszę Ciebie zapytać, co w takim razie Polski Związek Lekkiej Atletyki chce zrobić, bo że te pomysły rodzą się już teraz, żeby rzeczywiście napędzić tą lekkoatletykę.
Lekkiej atletyki.
Patrząc na to, co dzieje się w Środzie, wydaje się, że tych talentów tak naprawdę mamy mnóstwo.
Ja jestem, wytłumaczę, ja jestem w Wielkopolskim Związku Lekkiej Atletyki i tak naprawdę Wielkopolska atletyka nasza, bo teraz jesteśmy po mistrzostwach juniorów, juniorów młodszych, mistrzostwa Polski juniorów, juniorów młodszych różnych kategorii. Mamy, teraz będziemy tu sumować te punkty, jesteśmy najmocniejszym województwem w Polsce. Bijemy mazowieckie, czekamy teraz jeszcze na młodzików, ale z tego co widać po poprzednich kategoriach będziemy, myślę, że będziemy mocniejsi od Warszawy, od Mazowieckiego, także nasz poziom jest naprawdę w Wielkopolsce bardzo wysoki. Tylko pytanie, później te dzieciaki idą dalej na studia, idą dalej gdzieś do jakichś klubów sportowych. Nie ma później, dużo tych dzieci po szkole średniej ginie. Jak wychodzą ze środy na przykład. No to później kwestia studiów, gdzie one zostaną, do jakiego klubu dojdą, to też kwestie finansowe. Później to zaplecze trochę się kończy i tu nam trochę uciekają. No w Wielkopolsce o tyle dobrze Środa na przykład, tak? Jakby Wielkopolska stoi na wielu nogach. Jest wiele klubów, nie w tych największych miastach, ale w tych takich powiatowych. Środa, Września, Pleszew, Ostrów, Kalisz trochę większy, tak, ale tam też jest, także mamy takich 20 kilka punktów, że ta lekkoatletyka jest i no to właśnie to jest sukces, tak, żeby dzieciaków faktycznie jest dużo, tak. Wbrew pozorom Poznań dopiero się teraz trochę wzmacnia, ale w Poznań wcale nie był mocnym ośrodkiem, tak, także tu te małe miasta załatwiały wszystko, także nawet można sobie spojrzeć, kto skąd pochodzi, gdzieś tam teraz było w radiu teraz jakaś rozmowa i skąd który zawodnik pochodzi. To te same miasta, połowa to są miasta powiatowe, wcale nie te największe, także czasami łatwiej wyjść z takiego większego miasta na szerokie wody niż z takiego Poznania.
Dobrze, i zapytam Ciebie jeszcze o ostatnią rzecz, na chwileczkę wrócimy do Twojego startu olimpijskiego, bo chciałem Ciebie zapytać, te Twoje 400 metrów w sztafecie. Co czuje zawodnik biegnąc te 400 metrów, te 40 ile sekund, przepraszam?
45,5 dajmy na to, tak, żeby równego rachunku.
45,5 sekundy. Czy on ma czas, aby tam pomyśleć, czy to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie maksymalne spięcie i danie z siebie wszystko, a myśli gdzieś biegną zupełnie inaczej?
Wiadomo, że myśli są, ale to są wszystko już takie nawyki ruchowe, to są to wszystkie, to już jest automatyzm, tak wchodzi. Ważne jest to, najważniejsze, bo to wiadomo, że każdy przyjeżdża przygotowany. Czasami wiadomo, to czasami ta forma nie zawsze jest idealna, ale każdy jest stary przygotowany. Moim zdaniem teraz, jeśli chodzi o igrzyska, wielu zawodników nie zagrała głowa. U mnie też czasami jest tego problem i tu myślę, że tu jest, bo poziom, my nie mamy gorszych dzieciaków, my nie mamy gorszych zawodników, wszędzie są tacy sami, a wbrew pozorom często nas są lepsi, tylko widzę, że często atmosfera tego stadionu przegrzewa głowy tych zawodników i myślę, że jest te sukcesy na przykład w lekkiej czy indziej, bo były takie wyniki, dlaczego takie słabe, życiówka taka, forma jest, nagle coś nie wyszło. Ja myślę, że to jest takie rzeczy, które później takie niuanse, na przykład praca z psychologiem, mentalność, tak, że jak Francuzi na przykład, tak, no Francuzi mają strasznie mocną mentalność, oni stwierdzają, że oni są wszędzie najlepsi, Aż czasami za bardzo, to są tacy dufni są czasami w sobie, ale to w tych sportach to ma przełożenie, tak? No bo oni w tym momencie uważają, że są najlepsi, że będą wszystko wygrywać, no i to i takiej, no właśnie, praca z psychologiem, <laughs> wiara w siebie taka naprawdę, no i wiadomo, że pieniądze, te pieniądze jeszcze są za małe w taki sport, no nie mówię o piłce, piłka to jest w ogóle inna bajka, ale i w innych sportach te pieniądze są jeszcze za małe, chociaż powoli dobijamy, gdzieś to już nie jest najgorzej, ale mówię, no to są takie, myślę, elementy, które teraz zagrały i no, na tych igrzyskach no, nie będzie rewelacji, bo na kraj 400-milionowy, jak to będzie 10 medali w dobrym gdzieś tutaj, jak nam się uda, no to nie jest, na ten potencjał, co mamy, no to mówmy się, to nie jest dużo.
Tak. Drodzy Państwo, fantastycznie było porozmawiać z Rafałem Wieruszewskim, naszym olimpijczykiem. Ja bardzo dziękuję za tę rozmowę. Oczywiście życzymy tak naprawdę naszym lekkoatletom i całemu krajowi, myślę sobie w związku z tym temu szkoleniu, żeby było dużo wiary, dużo takiej siły, że możemy osiągać sukcesy, bo na pewno, bo lekka atletyka jest królową sportu, to jest jasne i to jest oczywiste, prawda, że musimy <laughs> osiągać te sukcesy i możemy osiągać te sukcesy.
Dziękuję bardzo. W lekkiej, bo lekka jest królową sportu. No wiadomo. <laughs>
Za 4 lata tych medali musi być zdecydowanie więcej.
No nie, no to musi być więcej.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.